W sali wieży widokowej w Radomierzu Cezary Przybylski, marszałek województwa dolnośląskiego, wręczył przedstawicielom lokalnych samorządów promesy w ramach konkursu Odnowy Dolnośląskiej Wsi oraz na utrzymanie urządzeń melioracji wodnych. Było to krótkie, ale bardzo udane spotkanie dla wójtów i burmistrzów z okręgu jeleniogórskiego.
Dolny Śląsk jest liderem w skali kraju, jeżeli chodzi o odnowę wsi. Z budżetu województwa przeznaczyliśmy 2 200 000. W skali województwa otrzyma 79 samorządów gminnych. Zainteresowanie było większe, aplikowało 94 samorządy na kwotę 2 600 000. Jeżeli chodzi o subregion jeleniogórski, te promesy otrzyma 18 samorządów na kwotę 500 tysięcy złotych, natomiast 183 tysiące dla 10 samorządów przeznaczymy na meliorację.
Wsparcie w ramach programu Odnowa Wsi oraz wsparcie w rozwoju melioracji na terenach wiejskich jest bardzo istotne. Realizujemy dzięki tym programom między innymi ideę równomiernego rozwoju. Tereny wiejskie zawsze zgłaszają zdecydowanie więcej potrzeb, a rozwój tychże terenów w zdecydowanym stopniu w wielu zakresach odbiega od poziomu reprezentowanego przez tereny miejskie. Stąd też samorząd województwa, dostrzegając to, corocznie przeznacza kwoty w budżecie województwa na tego typu działania.
Jeżeli chodzi o promesy z Dolnośląskiej Odnowy Wsi, to jest inicjatywa mieszkańców. Najczęściej są to ogródki jordanowskie, place zabaw, dofinansowanie modernizacji boisk, zagospodarowanie parków.
Wśród gmin z okręgu jeleniogórskiego, które otrzymały wsparcie z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Dolnośląskiego, były Bolków, Janowice Wielkie, Jeżów Sudecki, Kamienna Góra, Leśna, Lubań, Lubomierz, Lwówek Śląski, Mysłakowice, Olszyna, Osiecznica, Podgórzyn, Siekierczyn, Sulików, Świerzawa, Warta Bolesławiecka, Węgliniec i Wleń.
Myśmy złożyli wniosek o dofinansowanie zabezpieczenia stropów na starej świetlicy w miejscowości Skorzenice. Jest to i stara miejscowość, i stara świetlica, która naprawdę już wyłączona jest od wielu lat. Mieszkańcy zrobili sobie ze swoich środków, z funduszu sołeckiego pomieszczenia, w którym się spotykają, natomiast sama ta świetlica stwarza zagrożenie, więc otrzymujemy niewielką kwotę, 30 tysięcy złotych. Całość tego projektu opiewa ponad 180 tysięcy złotych. Natomiast każdy grosz, każda złotówka dla nas jest potrzebna, przydaje się nam, więc cieszymy się i korzystamy z tego.
W tym roku w ramach Małej Odnowy Wsi Dolnośląskiej termomodernizujemy i odrobinę przebudowujemy remizę strażacką Ochotniczej Straży Pożarnej w Janowicach Wielkich. W końcu obiekt również zewnętrznie będzie wizytówką naszych strażaków, naszej służby przeciwpożarowej. Mamy samochody pozyskane i kupione, mamy sprzęt, mamy przede wszystkim wykwalifikowanych strażaków. W końcu również remiza będzie wizytówką, a nie zaniedbanym obiektem, którym była przez wiele, wiele lat. 30 tysięcy z budżetu województwa, drugie 30 dorzucamy my w tych 60 tysięcy. No oczywiście trochę więcej jeszcze gmina da, około 100 tysięcy całość tego zadania będzie nas kosztować, ale każde dofinansowanie cieszy i bardzo jesteśmy zadowoleni z tych 30 w ramach konkursu wojewódzkiego.
Cieszymy się bardzo, że dostaliśmy 30 tysięcy z odnowy wsi dolnośląskiej na plac zabaw przy ulicach Dolna, Polna w Mysłakowicach. Powstanie piękny plac zabaw za ponad 70 tysięcy złotych. Był to taki teren, który do tej pory nie miał tego typu obiektu, a jest to całkiem spore i osiedle domków jednorodzinnych, jak również znajdują się tam dwa bloki mieszkalne.
23 tysiące z kawałkiem dostaliśmy na zagospodarowanie boiska przy szkole nowo wybudowanej. Tam będzie miejsce ogólnodostępne, nie mieliśmy wyposażenia tego boiska, teraz będziemy mieli doposażone boisko w bramki, piłkochwyty i też zagospodarowanie placu dla maluszków. No chcemy już zaraz po wakacjach ruszać z zapytaniami ofertowymi, rozstrzygnąć i wykonać. Także myślę, że do końca września powinniśmy być gotowi z tym. To są kolejne pieniądze. Gmina Podgórzyn zawsze realizowała, zawsze startowała do tych pieniążków. Z tych pieniążków mamy zrobione miejsce odpoczynku w Przesiece. Też mamy w Przesiece drugie miejsce, to jest przy Dziurawej Skale, też takie miejsce parkingowe, łącznie z miejscem odpoczynku. Także cały czas staramy się o te środki i je staramy się wykorzystać dla potrzeb mieszkańców i też przyjeżdżających gości.
Gmina Jeżów Sudecki aplikowała o dofinansowanie remontu świetlicy wiejskiej w Siedlęcinie. Pan marszałek, jego służby rozpatrzyły nasz wniosek. Jest to dofinansowanie z Funduszu Odnowy Wsi Dolnośląskiej, więc w tym momencie są to też również kolejne pieniądze, które lądują w Siedlęcinie i spowodują, że poprawimy infrastrukturę. Na pewno mieszkańcy z tego skorzystają, ale też również i turyści, ponieważ jest ta miejscowość bardzo chętnie odwiedzana, a świetlica wraz z boiskiem Orlik stanowi już takie pewne centrum, które w sąsiedztwie zabytkowej wieży książęcej świadczy o takim przyjazności tego miejsca dla naszych i mieszkańców, i turystów. Pieniądze wprawdzie stanowią 30 tysięcy złotych, więc to jest około 10% inwestycji, ale świetlica przechodzi gruntowny remont obejmujący wszystkie instalacje, ogrzewanie, energia elektryczna, instalacja alarmowa, klimatyzacja, nowa kuchnia, nowe toalety, także pełen wystrój sali. Myślę, że taki odpowiadający wymogom XXI wieku.
Termin realizacji jest stosunkowo krótki, bo do 31 października te zadania powinny być zakończone i rozliczone.